Cześć, witam Was moi drodzy bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, w jak prosty i szybki sposób wymienić, wymontować uchwyt, wieszak, tą gumę mocującą nasz wydech w samochodzie osobowym. Tutaj akurat w tym przypadku Fiat Punto drugiej generacji. No i tą gumę tutaj przeważnie się w ogóle nie wymienia tak naprawdę, nawet jak jest para ciała, tutaj w znacznym stopniu zużyta. Przeważnie jest tak, że na przykład gdy, nie wiem, są stuki, puki w samochodzie i wtedy po prostu wiemy, że się oderwało i wypadałoby po prostu założyć nową, no nie, żeby tutaj nie powodowało innych uszkodzeń czy ewentualnego oderwania całego wydechu. I tu, żeby to po prostu wymontować, wyjąć ten cały wieszak, to wystarczyłoby, jak widzicie, płaskim śrubokrętem sobie wbijamy odpowiednie miejsce z jednej i z drugiej tutaj strony. Widzicie, bo jest z prawej, musimy z prawej wymocować i wymocować z lewej strony. Ja tutaj miałem strasznie słabe podejście. Nie mam tutaj w ogóle jakkolwiek go podwyższyć w jakimkolwiek miejscu i tak dalej, żeby wam to lepiej pokazać. Po prostu zanurzyłem się pod podwozie, pod samochód, no i <laughs> pokazywałem wam to po prostu tak mniej więcej, żebyście widzieli co i jak to ma po prostu wyglądać. No właśnie. I tak to wygląda, zobaczcie. Tu po prostu wyciągamy sobie z jednej blokady, z tej główki całe mocowanie. Powiem wam tak szczerze, że ogólnie gdybyście mieli super dostęp, no bo tam z tyłu jest dostęp przy końcówce wydechu, to jest o wiele lepiej się wyciąga tą gumę. Co innego pod spodem, jeszcze sobie tutaj musiałem <laughs> kamerę używać, trzymać w jednym ręku, drugą ręką jeszcze. To jest naprawdę uciążliwe i troszkę jest ciężko tą gumę po prostu zdjąć. Trzeba troszkę dużo siły użyć w tym punkcie. No i tak to wygląda, widzicie, w bardzo prosty sposób wyjmuje się ją i z powrotem się zakłada. Z jednej i z drugiej strony. I to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.